Siema, siema ziomy, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem wam pokazać następną grę, jedną z moich ulubionych gier z dzieciństwa. Nazywała się Contra. Ta akurat wersja jest na Xboxa 360, a wygląda inaczej niż na automatach wyglądała kiedyś. Powiem wam, że wygląda gorzej niż na automatach wyglądała. Ale okej. O, tutaj jak widzicie tych dwóch gości pokazanych, to jeden z nich powinien wyglądać jak Sylvester Stallone, a drugi powinien wyglądać jak Schwarzenegger, nie? No ale okej, zacznijmy grać. Moi drodzy, to jest następna gra, która na swój czas była bardzo dużym przełomem tym, co ona oferowała. O jest, shotguna mamy. Możemy teraz miotać nimi. No, tego nie chcemy. Niech to zniknie nam. O kurde. Shotgun, moi drodzy, jedna z najlepszych broni w tej grze. Poza rakietami samonaprowadzającymi się. Dlatego, że widzicie, jakie zamieszanie mogę robić? O kurde. No i niestety straciłem shotguna. Ups. Zaraz powinna chyba następna broń iść. Powiem, moi drodzy, że na Super Nintendo lepsza grafika była. Nie wiem, czemu oni taką przeróbkę zrobili tej gry. O kurde. No ale kontynuację zrobimy jeszcze jedną, bo za krótki film był. Dawno nie grałem już w to. Teraz nie mam Super Nintendo. Także mało wprawy. I lag compensation tutaj za duży jest, nie? <laughs> O kurde. Uuu, w złym czasie podskoczyłem. Co jest? Gdzie ja mam uciekać? No okej. Tak jak mówię, nie jestem najlepszy w tej grze, bo dawno nie grałem. Ale jak byłem małym gówniarzem, to dosyć dobrze mi w niej szło. Wow. No okej, zakończymy na tym. Sorry, że nie pokazałem wam klasy światowej grania w tej grze. Ale bym musiał długo, długo pograć w nią, żeby się wprawić znowu. Stare gry są takie, że dużo z nich było bardzo ciężkie. No okej, w przyszłości pokażę wam następne gry, które lubiłem, które grałem jako dzieciak. Moim zdaniem to są większość z nich, właśnie te top 10 gier, co wam pokażę, to będą stare gry przeważnie. Parę nowych też będzie, ale dużo jest starych z tego powodu, że byłem dzieciakiem wtedy. No i wiadomo, lepsze wspomnienia się ma czasami niż ta gra była. No niektóre gry dożywają do tego, co były, tak jak ta i wcześniejsza Double Dragon. Ale okej, dzięki za oglądanie. Jeżeli jesteście w stanie sobie zagrać w tą grę, bardzo oferuję. A najlepsza wersja jest jej na automatach lub na Nintendo. Okej, moi drodzy, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, nie zapomnijcie dać suba. Na razie.